Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj omówimy sobie kosiarkę akumulatorową Stihla R M A dwieście trzydzieści pięć. Wygląda ona tak. Tutaj mamy fajny zestaw. Mamy dwa akumulatory A K dwadzieścia. Z takich tutaj faktów mamy tryb Eco, szerokość koszenia tutaj trzydzieści trzy centymetry, rozkładany kosz na trawę, centralnie regulowaną wysokość koszenia, dużo o zoptymalizowanej geometrii. Mm, tutaj mamy jeszcze tak, wysokości, jeżeli chodzi o wysokość koszenia, to jest od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu milimetrów, jest to pięciostopniowa centralna regulowana wysokość. E, Kosz na trawę trzydzieści litrów, myślę, że to wystarczające jest do cięcia, takie przydomowe sprawy. E, Prędkość roboczą tutaj mamy trzy tysiące trzysta obrotów na minutę. No i te akumulatory, tutaj akumulatory mamy w technologii litowo-jonowej. E, tutaj jest A K dwadzieścia, to mamy tutaj możliwość cięcia około dwustu metrów kwadratowych na jednej baterii, na tych, co tutaj są w zestawach. Jeszcze taka jest prosta ładowarka, ja pozwoliłem sobie tutaj ją podłączyć. Mamy tutaj takie piny do wsunięcia. O, wsuniemy sobie i widzimy, że się akumulator ładuje. Pod pokrywką znajduje się bezpiecznik. To jest taki tak samo zarazem klucz. Pokażę Wam go, jak on wygląda. Może w tą stronę, o. To jest taki kluczyk również. Weźmiemy sobie go, włożymy z powrotem. Akumulator możemy wyciągnąć za pomocą naciśnięcia tylko tej zapadki. Już mamy wyciągnięty akumulator. Spa-, wkładamy go z powrotem. Zaciskamy. Mamy centralną regulowaną wysokość koszenia. Za pomocą tej dźwigni tutaj sobie regulujemy. No, za pomocą jednej ręki trochę mi ciężko, ale o, jest przestawione. Fajna, lekka, składana rękojeść tutaj w tych miejscach. Włącznik tutaj należy wcisnąć od boku i ją załączyć. Może zerkniemy sobie tutaj od spodu, jak ona wygląda. Jest taki nóż łopatkowy fajny. Ładowarka. Włączymy ją. Wciskamy ten przycisk najpierw. Musi być wciśnięty, a później to tą stronę idzie. O, słyszeliście? Taki tryb eko się włącza. Na początku ona działa szybciej, ale później ten silniczek sobie sam zwalnia. Jeszcze raz może pokażę Wam. Ten przycisk włączamy. O, i teraz.
Całość wygląda tak. Łatwo kosz się wyciąga za pomocą tylko tej klapki do góry. O, tak teraz. O, zdemontowane. Jeszcze tutaj z takich podstawowych rzeczy, no to wagę tutaj mamy czternaście kilogramów. Wymiary urządzenia sto dwadzieścia siedem na trzydzieści siedem na sto osiem centymetrów. Cena, no to tak szacuje się około tysiąc czterysta złotych z dwoma akumulatorami, tymi A K dwadzieścia i z ładowareczką. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam wszystkich, hej.